Dzień dobry, witam serdecznie w środę, trzeci dzień lutego. Startujemy z przeglądem rynkowym, technicznym, zaczynając od euro USD dzisiaj i mamy nowe dołki, wybicie tego poziomu 1,2050, 55, wybite tutaj podczas wczorajszej sesji europejskiej. A więc musimy przejść na nieco szerszy interwał czasowy, żeby gdzieś znaleźć punkt odniesienia na tą chwilę na euro USD. Przejdźmy może nawet na interwał dzienny. Ostatni swing wzrostowy większego rzędu budowany tutaj od początku listopada. Myślę, że to zdecydowanie wystarczy jak na te punkty, jak na ten schemat odniesienia aktualnie to, co się dzieje na ETK-u. Tu mieliśmy poziom 38,2 FIBO, czyli ta strefa 1,2050, o której wspominałem, że została ona wczoraj wybita. I widzimy, że te spadki postępują. 50 po drodze, natomiast nie jest to klasyczne mierzenie FIBO, więc należy o niej wspomnieć, bo też tutaj silny popyt bardzo się pojawił, fajna biegunowość na tej 50 się kształtuje. Natomiast dużo ciekawiej oczywiście 61,8. Zaznaczymy to zieloną strefą popytową. Pułap współczynnika 61,8 to jest 1,1890. I zobaczcie tutaj 21 październik, 6 listopad i później też druga połowa listopada mieliśmy testowanie tego poziomu w ramach strefy oporu. Później dość dynamiczne wybicie górą i tak jak to jest w przypadku luk cenowych, tak w przypadku stref ZZB podobnie ten schemat działa, że te luki po prostu później, czy te strefy przyciągają te notowania i też bardzo często bronią przed zejściem poniżej, tak, czyli działają w ramach takiej tarczy i też ta biegunowość bardzo często jest tutaj ciekawym, silnym i skutecznym potwierdzeniem współczynników FIBO. W tym wypadku mamy na szerokim interwale czasowym na euro dolarze 1,1890, 1,1900, no może 1,19 to już trochę za wysoko, ale powiedzmy gdzieś od tego 1,19 można rozważać zagrywki pozycji long na euro USD, jeśli chodzi o szeroką perspektywę czasową. Jeszcze na mniejszym TF-ie. Na mniejszym TF-ie moglibyśmy próbować rozegrać korektę, tą korektę wzrostową. Jeżeli gdzieś tutaj pojawiłoby się odreagowanie nieco większe, na tą chwilę to jest dosyć płytki jeszcze impuls, natomiast jeśli te rejony, te dołki nie zostałyby pogłębione w najbliższym czasie, to najbliższym oporem byłaby strefa 1,2145. Dobrze, przechodzimy do DAX-a.
Przechodzimy do DAX-a i tutaj 4 godziny. No i widzimy, że wzrostowo w dniu wczorajszym niemiecki indeks z luką wzrostową, rynek kasowy w okolicy 1, w okolicy 13 725 nam wystartował. No i mamy podejście do tej linii górnego ograniczenia w zasadzie, którą prowadziłem od drugiej połowy stycznia. Ukształtowanie dołka w oparciu o ten poziom techniczny, który w dniu wczorajszym też sobie wyznaczaliśmy. Odbitka właśnie od 13 310. No i całkiem pozytywny sentyment. Wczorajsze świece białe wzrostowe i te okolice teraz 13 880. W zależności od tego, jak ten rynek kasowy się otworzy, to ta linia górnego ograniczenia to są właśnie na tą chwilę poziomy 13 880 mniej więcej. No mamy zanegowanie linii trendu wzrostowego na kablu, to co wspominałem, że ta próba powrotu zapewne będzie i była tutaj też wczorajszego poranka. Natomiast później też zdecydowanie to sprzedający dominowali na tej parze walutowej. I tak naprawdę te maksima, te szczyty 1,3755 pewnie będą decydujące i ten <clears throat> kierunek południowy powinien być kontynuowany, a właściwie powinien być zapoczątkowany na dobre. Ta zmiana kierunku została tutaj potrójnym szczytem potwierdzona i raczej ta dominacja sprzedających powinna być widoczna w najbliższym czasie na kablu. Jeszcze tutaj dokonam pomiaru ostatniego swingu wzrostowego w zasadzie. Tu mieliśmy po tym swingu 50 mniej więcej osiągniętą. Być może coś z układów harmonicznych zostanie wygenerowane, czy to w oparciu o 50, czy 61,8. No na tą chwilę najbardziej techniczny w zasadzie wygląda 786 z tym potwierdzeniem tego dołka z 18 stycznia na poziomie cenowym 1,3520. Ale te głębokie mierzenia wewnętrzne, no one są powiązane ze strukturami harmonicznymi, więc może to się trochę rozbić w czasie, bo to jest interwał 4-godzinowy aż, a jeszcze na mniejszym TF-ie. Zobaczmy jeszcze na mniejszym TF-ie. Na mniejszym TF-ie zaksięgowana 50. Potwierdzenie 61,8 mamy z 2 lutego, z wczorajszego przedpołudnia. I ta też strefa pozostaje tutaj silnym oporem na poziomie cenowym 1,3700, okrągła strefa oporu na GBP USD.
Dolar jen po zaksięgowaniu układu harmonicznego kraba, a więc 61,8 plus 161,8, punkt B na 61,8 i wypełnienie struktury 161,8 FIBO. Patrząc z interwału 4-godzinowego, ta świeca z wczorajszego popołudnia dosyć popytowa, później mamy zrzucenie, później formacja świecowa spadającej gwiazdy, to były godziny przed sesją azjatycką i dzisiejsze otwarcie sesji azjatyckiej i też dzisiejszy poranek mamy kontrę ze strony kupujących na ten poziom 105,08, 105,10. Myślę, że strefa powinna być aktualna do momentu, kiedy ten wierzchołek wczorajszy jest utrzymywany, a więc 105,17 stanowi to też ciekawy pułap dla ewentualnego poziomu zabezpieczającego takiej pozycji short, więc w momencie, kiedy pozostajemy poniżej 105,17, jak najbardziej perspektywa jest jeszcze z krótkimi pozycjami jest aktualna.